I znów, drodzy, spotykamy się z esejem. Mówię znów, ponieważ poprzedni film dotyczył Stępowskiego. Nie wszyscy oglądają oczywiście wszystkie filmy, a dla mnie ten punkt odniesienia będzie dzisiaj ważny, ponieważ będziemy mówić dzisiaj o pisarzu, który po pierwsze z pewnością jest dużo bardziej rozpoznawalny od Stępowskiego, mówię o takiej szkolnej świadomości, a po drugie, no właśnie, kojarzymy go raczej z poezją. Zbigniew Herbert, bo o nim będzie dzisiaj mowa. Tak, faktycznie zobaczcie, jeżeli funkcjonuje w szkole, to przede wszystkim jako autor wierszy. I trochę umyka nam to, że jest również eseistą. Tymczasem, jeżeli zobaczycie do jakiejkolwiek notki, przeczytacie poeta, eseista, dramaturg. O dramatach też należy wspomnieć. Natomiast kiedy mówimy o esejach Herberta, to kilka rzeczy od razu należy tutaj dodać. Przede wszystkim Herbert pisze o sztuce. Jego eseje głównie to są eseje o sztuce. I te najważniejsze jego eseje układają się w taki tryptyk. Mamy trzy tomy. Barbarzyńca w ogrodzie z 1962 roku. No, to wydanie jest akurat późniejsze, ale mam przed sobą też to pierwsze. Dla mnie to jest taki biały kruk, sprowadziłem sobie, to taka relikwia, już sypiąca się.
A więc Barbarzyńca w ogrodzie, ten pierwszy tom arcyważny. Później, dopiero w 93 roku ukazuje się Martwa natura z wędzidłem i ten trzeci tom, Labirynt nad morzem, ukazuje się po śmierci poety. Dlaczego taki duży rozstęp czasowy? Dlatego, że te dwa późniejsze tomy zostały napisane dużo, dużo wcześniej. Ale Herbert był już na bakier z cenzurą. Od 76 roku był zapis na to nazwisko. Publikacji Herberta w Polsce nie można było publikować. I on po prostu musiał czekać na swój czas. Kiedy mówimy o esejach Herberta, to musimy mieć świadomość, że to jest taki sam kanon eseju, jak w wypadku Stępowskiego, Vincenza, Miłosza. Herbert należy do tych kamieni milowych jako autor esejów. I tak jak eseje Stępowskiego mówiliśmy, Stępowski jest ojcem polskiego eseju i kolejne pokolenia jakoś do niego nawiązują, tak eseje Herberta są nie do pominięcia przez następnych autorów esejów o sztuce. Są takim wzorcem z Sèvres. Kiedy później czytamy inne eseje o sztuce, to porównujemy je od razu z Herbertem, bo Herbert jakby narzuca pewien sposób mówienia i sposób myślenia w eseju o sztuce. I dzisiaj będziemy właśnie o tym wzorcu trochę mówić. Kiedy mówimy o arcydzielności tych esejów, musimy też pamiętać, że eseje Herberta są równocześnie manifestem polskiego neoklasycyzmu. Że nie wprost, nie tak literalnie, ale jednak pewien wzorzec myślenia o sztuce, o kulturze stał się obowiązujący dla tych poetów, którzy jakoś utożsamiają się z poezją, no właśnie, klasycyzującą, neoklasycystyczną. I już sam tytuł tego zbioru jest pewnym manifestem. Barbarzyńca w ogrodzie. Bo kim jest barbarzyńca w ogrodzie? Dwa słowa na temat samego tytułu, my do tego jeszcze później wrócimy. Barbarzyńca jest kimś, kto jest wyrugowany z przestrzeni kultury. Barbarzyńca jest kimś, kto nie rozumie kodów kulturowych. I tutaj Herbert może mniej mówi tak naprawdę o sobie, to jest taka figura ironiczna, bardziej o nas, jako o mieszkańcach współczesności. Tak precyzyjnie o tym pisał Stanisław Barańczak, że kiedy mówimy o tym barbarzyńcy w ogrodzie, to właściwie mamy na myśli takie trzy poziomy rozumienia. Bo po pierwsze to jest ktoś, kto z północy Europy przybywa na południe, do tej kolebki naszej cywilizacji. Po drugie, to jest przedstawiciel wschodu, tego politycznego, tak? Mówimy o żelaznej kurtynie, komunizm, kapitalizm. Ktoś, kto przekracza żelazną kurtynę i widzi tę inną, wolną, demokratyczną Europę. Ale po trzecie i chyba po najważniejsze, barbarzyńca w ogrodzie to jest właśnie reprezentant współczesności, który wraca do kolebki naszej cywilizacji, cofa się do przeszłości.
I tak jak powiedziałem, ten barbarzyńca w ogrodzie to oczywiście Herbert chce nam się tak przedstawić i trochę tego barbarzyńcy jest w tych tekstach, ale tak naprawdę jest to figura ironiczna o tyle, że w samym Herbercie widzimy kogoś pełnego wiedzy, ogłady, kogoś, kto tak naprawdę czuje się zakorzeniony w tę przestrzeń kulturową. To my jesteśmy tymi barbarzyńcami. Pozwólcie, że raz zajrzę do eseju wcześniejszego, właśnie nie U Dorów, ale Lascaux. Herbert ogląda te jaskinie z malowidłami z okresu paleolitu, tak? Wracałem z Lascaux tą samą drogą, jaką przybyłem. Mimo że spojrzałem, jak to się mówi, w przepaść historii, nie miałem wcale uczucia, że wracam z innego świata. Nigdy jeszcze nie utwierdziłem się mocniej w kojącej pewności. Jestem obywatelem Ziemi, dziedzicem nie tylko Greków i Rzymian, ale prawie nieskończoności. Zauważcie, to już brzmi jak manifest. Poczucie zakorzenienia, przynależności do kultury, która dawno przeminęła, ale jest częścią naszej tożsamości. I teraz wypadałoby jeszcze trochę powiedzieć o okolicznościach powstania tego tomu eseistycznego. To jest 10 esejów. One wtedy były takim olśnieniem dla czytelników. Zresztą zauważcie, to też było jakieś sprawozdanie z wyjazdu za granicę. Dla większości Polaków to było coś nieosiągalnego. Herbert do 56 roku właściwie nie mógł myśleć o żadnej literackiej karierze. Żył na krawędzi nędzy, żył na krawędzi egzystencji. Wiemy o tym doskonale. To było spowodowane tym, że zdecydował się nie iść na żadne układy z reżimem, nie pisać pod dyktando realizmu socjalistycznego. Dopiero odwilż 56 roku trochę poprawiła jego sytuację. W 57 roku otrzymuje niewielkie, ale jednak mieszkanko. W 58 roku otrzymuje stypendium, też niewielkie, podając za źródłami, mowa o 100 dolarach, które umożliwiają mu wyjazd za granicę. I w latach 58-60 zwiedza Europę. Tak przy okazji, jest wtedy gościem w Maisons-Laffitte u Jerzego Giedroycia, twórcy kultury paryskiej. Nawiązuje właśnie kontakty z emigracją. I pokłosiem tej jego wyprawy no jest właśnie tom z 62 roku. Barbarzyńca w ogrodzie. No i tutaj myślę, że mimo wszystko należy trochę przypomnieć, czym jest esej. Esej jest gatunkiem erudycyjnym. Jest gatunkiem wymagającym zarówno od autora, jak i od odbiorcy. Wymaga nieustannej uwagi w lekturze, aktywności. Esej podejmuje trudny, ważny, uniwersalny temat, związany najczęściej z kulturą, kryzysem kultury, sztuką i przedstawia go w formie dalekiej od naukowego opracowania.
Esej nie może nudzić. Esej musi być dla odbiorcy olśniewający, musi być kunsztowny. Autor eseju olśniewa formą, ale olśniewa również tym, że przyjmuje niecodzienny, oryginalny punkt widzenia. Wychodzi poza utarte schematy myślowe. Zachęca nas do myślenia. Esej jest sztuką myślenia. To, co niezwykle ważne dla eseju, to jest właśnie pewna przemyślana konstrukcja podmiotu eseistycznego. Mówi do nas ktoś, kto przedstawia się w specyficzny sposób. Tak jak właśnie Herbert mówi o sobie: jestem barbarzyńcą w ogrodzie. Domyślamy się, że tak nie jest, ale jest to jakaś gra z odbiorcą. Esej wymaga erudycji, przygotowania. Esej wymaga tego, byśmy sobie pewne rzeczy samodzielnie dopowiadali. Tego oczekuje od nas sam autor. I to jest moment, byśmy porozmawiali szerzej o tym jednym eseju U Dorów. To jest esej, na początek chyba należałoby powiedzieć właśnie trochę o treści, bo jego całego nie przeczytam. Esej U Dorów dotyczy jednego epizodu z tej całej wyprawy, kiedy Herbert przebywał w Neapolu, miał okazję wybrać się do Paestum. Paestum, dawna grecka osada z czasów antycznych, no, która w tym momencie jest już takim miejscem, gdzie zostały ruiny tylko tej osady. I najważniejsze, co tam się znajduje, to są trzy świątynie całkiem nieźle zachowane. Tutaj taki szczegółowy opis. W połowie XVIII wieku w okolicach Paestum, które wówczas nie istniało, wytyczano drogę. Przypadkowo odkryto trzy świątynie doryckie, z których jedna należy do najlepiej zachowanych na świecie. Nazywano je Bazylika, Świątynia Posejdona i Świątynia Demeter. Stał w nich tłum pobożnych dębów. I właściwie to jest cały esej, to znaczy razem z Herbertem wybieramy się do Paestum, poddajemy oglądowi, tak, patrzymy jego oczyma i dowiadujemy się od Herberta wielu istotnych informacji. Herbert opakowuje całą tą swoją wycieczkę w informacje historyczne, ogólnokulturowe, mówi o okolicznościach powstania tych świątyń, ale co jest najważniejsze? Mówi ktoś, kto jest daleki od suchych, beznamiętnych, akademickich ocen. Daleki od kogoś, kto by mówił frazami prosto z podręcznika. To jest ktoś, kto chce nas zarazić swoją pasją, kto czasem jest gotów naruszyć gotowe, hieratyczne oceny, gotowe, zastane oceny, które często przejmujemy bezwiednie. Nie, on oczekuje od siebie, ale również żąda od nas takiej gotowości Samodzielnego spotkania z zabytkami i wypracowania własnej oceny. Dla Herberta niezwykle ważne jest to, że spotkanie ze sztuką jest takim spotkaniem ożywczym. Dzieło sztuki ożywa pod naszym spojrzeniem. To nie jest coś, na co patrzymy sobie, tak jak się ogląda telewizję na przykład. Ale Herbert oczekuje, że to spotkanie coś w nas zmieni. To jest epifania, olśnienie, wewnętrzna przemiana. Dla Herberta spotkanie ze sztuką ma charakter stricte duchowy. Ale zanim dojdziemy do tych właśnie wielkich słów, zobaczcie, w tym eseju jest dużo takich momentów przypominających nieco reportaż. Zanim Herbert wybierze się do Paestum, opisuje króciutko, ale jednak swój pobyt w Neapolu. Sam esej zaczyna się zupełnie nietypowo. Nie tak, jakbyśmy oczekiwali. U Dorów. Próbowałem przekonać go o artystycznych walorach ciszy. Daremnie. Są przecież estetyki oparte na hałasie. Użyłem więc argumentu terrorystycznego. Czytelnik tak zaczyna sobie taki esej i myśli, do kogo on tutaj mówi, tak, z kim rozmawia. Nie mamy tutaj ani słowa, my chcieliśmy wiedzieć, co jest u tych Dorów, tak? Otóż Herbert rozmawia z Neapolem, rozmawia z miastem i my domyślamy się, że jest to miasto głośne, miasto właśnie wypełnione hałasem. I Herbert próbuje wyjaśnić, dlaczego ten hałas jest nie na miejscu. Później pisze o miejscu, w którym przebywa, o hotelu. W albergo zamieszkałem z patriotyzmu, u rodaka i z wyrachowania, tanio. Tu już widzimy ironię Herberta. To, co wysokie, zderzone z tym, co niskie. Przy okazji mamy taki delikatny sygnał, faktycznie jak ten wyjazd wyglądał, takich sygnałów, że Herbert naprawdę musiał ciułać grosz do grosza, żeby przeżyć jak najdłużej, żeby jak najwięcej zwiedzić. Tych sygnałów jest tutaj sporo. Właściciel nazywał się senior Kowalczyk. Miał jasne włosy i otwartą słowiańską twarz. Wieczorem przy winie rozmawialiśmy o zawiłościach wojennych losów, wadach Włochów, zaletach Polaków i wpływie makaronu na duszę. Ten esej skrzy się takim ukrytym, ale jednak dowcipem. Takich miejsc ironicznych jest dużo więcej. No i właśnie senior Kowalczyk ofiarowuje Herbertowi ten bilet do Paestum. Dzięki temu tylko Herbert może się do Paestum wybrać. Opisuje cały przejazd i to pierwsze spotkanie z samym miejscem już jest znaczące. Potężny mur o grubości sięgającej 7 metrów zaraz na wstępie mówi, że kolonie greckie w Italii nie były bynajmniej oazami spokoju.
Tutaj do głosu dochodzi coś, co może wyraźniej będzie widać w innych esejach. Dla Herberta kultura ma ścisły związek z historią. Esej Herberta zawiera pokaźną dawkę informacji. Herbert w pewnym momencie odsłania się jednak z wiedzą, jest świetnie przygotowany jako historyk, jako badacz kultury, ale te informacje podane są zazwyczaj w sposób ciekawy, takim dość lekkim językiem. Zresztą o języku za chwilę więcej. Ale jest moment bardzo ważny, w którym cała ta wiedza schodzi na plan dalszy. Bardzo wyraźnie w pewnym momencie Herbert uwalnia się od tego wszystkiego, co ma w głowie i mówi o tym wyraźnie. Więc widzę je teraz po raz pierwszy w życiu, mówi o tych świątyniach, naocznie, realnie. Będę mógł za chwilę pójść tam, przybliżyć twarz do kamieni, zbadać ich zapach, przesunąć ręką po rowkach kolumny. Trzeba uwolnić się, oczyścić, zapomnieć o wszystkich widzianych fotografiach, wykresach, przewodnikowych informacjach, a także o tym, co powtarzano mi o nieskazitelnej czystości i wzniosłości Greków. Herbert daje nam jakby odwrotną lekcję do lekcji szkolnej. Zapomnij. Tak, bezpośrednie obcowanie z zabytkiem, z pięknem w czystej postaci, wymaga bezpośredniości, której nie może przeszkadzać to wszystko, co wiemy. Wiedza podprowadza nas do pewnego ważnego momentu, ale zachwyt jest już czymś bezwarunkowym. I zobaczcie, ta bezpośredniość u Herberta podkreślana jest przez zmysł dotyku. My cały czas mówiliśmy o patrzeniu, tak, że pojechał, zobaczył, ale tu nie chodzi tylko o patrzenie. W dotyku u Herberta, mówię tutaj w ogóle o jego sztuce, również o poezji, jest zawsze coś intymnego i czułego. Dotknąć to znaczy poznać bliżej. I tutaj mamy dosłownie przybliżyć twarz do kamieni, zbadać ich zapach, przesunąć ręką po rowkach kolumny. Mówimy o kontemplacji sztuki. Dosłownie, Herbert podchodzi do sztuki w sposób taki quasi-religijny. Przeżywa sztukę na poziomie duchowym. Również w tym sensie, że jest to coś, co go wewnętrznie przemienia. Sztuka nie służy tutaj przyjemności, rozrywce, ale służy temu, by rozwijać własne człowieczeństwo. Zapomnieć o wszystkim to dać sobie szansę, żeby bezpośrednio spotkać się z dziełem sztuki. Ale co ciekawe, jeżeli cofniemy się o jeden akapit, a nawet cofniemy się wstecz. <laughs> Nie, oczywiście cofniemy się. Jeżeli cofniemy się o jeden akapit, widzimy Herberta, który przygotowuje się do tego spotkania. I mówi tutaj o czymś codziennym. Ta codzienność u niego jest znacząca. Posiłek na werandzie skromnej trattorii, twarzą w twarz ze sztuką Dorów.
Żeby tego nie spłoszyć, należy jeść i pić w sposób umiarkowany, to jest niehomerycki. Żadnego mięsiwa i kraterów wina. Wystarczy miska sałaty z czosnkiem, chleb, ser i kwarta wina. Przypomina ono wezuwiejskie Gragnano, ale jest niestety ubogim krewnym tego szlachetnego szczepu. Zamiast Aoida, neapolitański tenor ze skrzynki radiowej wabi ukochaną do Sorrento. Zobaczcie, to jest o tyle istotne, że u Herberta ta codzienność przenika się ze sztuką. Umiejętność patrzenia na sztukę to jest umiejętność, którą Herbert chce przenieść na zwykłe, w cudzysłowie, bycie w świecie. Codzienność i sztuka się tutaj ze sobą łączą w jakąś spójną całość. Oczywiście znów widzimy kogoś, kto trochę sam z siebie drwi, tak przygotowuje się, trzeba popatrzeć na to tak trochę karykaturalnie, tak, że on tak je, bo za chwilę będzie oglądał zabytki, nie? Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz w tym krótkim fragmencie. Właśnie czasami wyłapać coś u Herberta to zwrócić uwagę na jedno zdanie. To ten tenor ze skrzynki radiowej, tak? Jakaś muzyka popularna, to gdzieś koresponduje z tym Neapolem pełnym hałasu. Herbert dość ironicznie ocenia sztukę współczesną. Mówiąc wprost, sztuka współczesna i w ogóle kultura współczesna w oczach Herberta się kompromituje. U Herberta jest właśnie to zestawienie. To co kiedyś, to co teraz. Wielkość przeszłości i nijakość, miałkość kultury współczesnej. Bardzo często widać to w jego wierszach, to powraca również w jego esejach. I idąc dalej, zobaczcie, Herbert pisząc o zabytkach, on teraz będzie opisywał po kolei te świątynie bardzo precyzyjnie, pisze o nich w sposób bardzo cielesny, materialny. Ta pierwsza świątynia, pod ciężarem architrawu, rozłożysty kapitel nabrzmiały jest od wysiłku. Nawet wcześniej, zwłaszcza rysunek kolumny ma wyraźną muskulaturę. Pod ciężarem architrawu rozłożysty kapitel nabrzmiały jest od wysiłku. W zabytkach, które są wyrazem jakiejś doskonałości, jest ukryte jednak coś bardzo ludzkiego. Jest zapisany ten trud, wysiłek. One odwołują do ludzkiego doświadczenia. Tak? I jeszcze jedna ważna rzecz. U Herberta widzimy tę lekcję patrzenia. Herbert pokazuje, że bardzo często pozostajemy na zewnętrznym oglądzie rzeczy. Zatrzymujemy się na takim zewnętrznym, powierzchownym oglądzie. I on rejestruje to pierwsze spostrzeżenie. Pierwsze wrażenie bliskie jest rozczarowaniu. Świątynie greckie są mniejsze, ściśle mówiąc niższe niż się spodziewałem.
Ale Herbert nie poprzestaje na tym zewnętrznym, ale ważne jest dla niego tak zwane spojrzenie wewnętrzne. Dotrzeć do istoty rzeczy, przedrzeć się przez patrzenie powierzchniowe. I tutaj już ta wiedza będzie niezbędna. On uruchamia też wyobraźnię. Dostrzec piękno to również dostrzec dany zabytek w tych wszystkich kontekstach. Zobaczyć, jak to mogło wyglądać. Żeby w pełni zrekonstruować świątynię Dorów, trzeba by pomalować ją na jaskrawe czerwienie, błękity i ochrę. Zadrżałaby przy tym ręka najbardziej brutalnego konserwatora. Chcemy widzieć Greków wymytych przez deszcze, białych, pozbawionych pasji i okrucieństwa. Tutaj mówi raczej o nas niż o sobie. Widzimy właśnie, że to spotkanie ze sztuką u Herberta jest takim bodźcem, by uruchomić plastyczną wyobraźnię. Dla całkowitej rekonstrukcji należałoby odtworzyć także to, co się działo przed świątynią. Czymże jest ona bowiem bez kultu? Jest skórą zdartą z węża, powierzchnią tajemnicy. Kiedy Herbert mówi, kiedy mówi z pasją, przeżywając tę sztukę, to mówi jakby poprzez trzy figury. O tym pisała zresztą Ewa Wigand. Przemawia przez niego historyk. Ale historyk nie tylko archiwista, ale ktoś, kto dogłębnie rozumie mechanizmy historii. Mówi historyk sztuki. Tutaj znowu Herbert był świetnie przygotowany, ale mówi ostatecznie też poeta. Zobaczcie, eseje Herberta są również esejami poety. Nie przestaje być poetą, pisząc swoje eseje. I tutaj mamy szereg chwytów poetyckich, które pozwalają nam też zobaczyć tę architekturę, którą widzi sam Herbert. Tak brzmi samo zakończenie. Schyłek dnia. Niebo jest spiżowe. Złoty wóz Heliosa stacza się do morza. O tej porze, jak mówił arcypoeta, ciemnieją wszystkie ścieżki. Teraz przed świątynią Hery róże, które śpiewał Wergiliusz Biferi Rosaria Pesti, pachną odurzająco. Kolumny przyjmują żywy ogień zachodu. Niedługo w ciemniejącym powietrzu będą stały jak spalony las. Dla Herberta sztuka, spotkanie ze sztuką jest konstytutywną częścią tożsamości. Jest konstytutywną, niezbywalną częścią naszego człowieczeństwa. Kultura jest dla niego kodem ludzkości, którego nie da się odrzucić, bo jeżeli go odrzucimy, tak jak pisze w tytule, stajemy się barbarzyńcami. Zerwać z kulturą, z tradycją, to zerwać właśnie z przeszłością, to utracić korzenie swojego człowieczeństwa. Herbert w myśleniu o tradycji bardzo bliski jest Thomasowi Stearnsowi Eliotowi. Thomas Stearns Eliot, który właśnie Tradycję traktował jako żywy dialog z przeszłością. Musimy nieustannie być w więzi z przeszłością. Nie tylko podziwiać coś, bo jest stare, ale cały czas przykładać do tego nasze oceny. Żyć tym. Na koniec piękny cytat z Jana Tomkowskiego. Tutaj mam moją historię eseju. Bardzo polecam tę książkę. I tak pięknie pisał o Herbercie. W przeciwieństwie do uczonego historyka sztuki, eseista nie zawsze potrafi selekcjonować. Posługuje się zresztą własną hierarchią, zgodnie z którą nie tylko zapomniane obrazy, ale i rozmaite drobiazgi, szczegóły, epizody z pozoru błahe dostarczają niezawodnej inspiracji. Podróżując do Grecji na spotkanie z krajobrazem, pisarz respektuje dociekania historyków, paleontologów, archeologów, religioznawców, ale nie lekceważy także doniesień prasowych czy informacji z folderka wydawanego przez biuro podróży. Zapisuje nawet własny sen, czego żaden szanujący się uczony na pewno by nie ścierpiał. Tak, Herbert patrzy na sztukę inaczej. Patrzy tak, byśmy chcieli się też tą sztuką zachwycić, czego serdecznie Wam życzę. Pozdrawiam, do widzenia.